Tuż po konferencji prasowej mamy okazję porozmawiać. Tutaj jest dużo się dzieje w Ciechocinku. Państwo też wspieracie ze swojego ramienia tutaj te zawody i nie tylko zawody bokserskie, ale generalnie tutaj co się dzieje sportowo chyba w gminie.
Tak, zgadza się. Ja jak już wcześniej powiedziałam na konferencji prasowej, ja jako przedstawicielka Rady Powiatu Aleksandrowskiego, ale również jako mieszkanka e, Powiatu Aleksandrowskiego bardzo się cieszę, że sport znowu powraca do Ciechocinka i to w tym wymiarze olimpijskim, czyli mam tutaj na myśli boks, za co również, za co jestem bardzo wdzięczna tutaj chłopakom z Ciechocińskiego Klubu Bokserskiego potężnie za to, że tak wspierają i kultywują ten sport tutaj u nas w Ciechocinku. My jako powiat ochoczo wspieramy tutaj klub sportowy w działaniu. Staramy się swoją cegiełkę zawsze dołożyć i tak jest również teraz podczas tych zawodów. A pomimo tego również wspierają nas takie organizacje lokalne i tutaj, jak już wcześniej mówiłam, dołącza się również tutaj do naszej inicjatywy Koło Gospodyń Wiejskich lokalne, Niszczewianki, które tutaj w najbliższą sobotę podczas zawodów, czyli podczas już tych finałów, będą tutaj częstowały uczestników, gości oraz zawodników naszymi tutaj smak- smakołykami kujawskimi.
A to nie pierwszy raz jest boks tutaj u Was, ale też słyszałem, że są planowane kolejne działania, kolejne Mistrzostwa Polski może się rozegrają tutaj, a być może kolejna gala Suzuki Boxing Night też do Was zawita.
Tak, rzeczywiście, padło tutaj to na konferencji. Mam nadzieję, że tak będzie. Trzymam kciuki. Wiem, że w Rypinie niedalekim takie się tutaj też Boxing Night odbywają i bardzo byłoby miło, bardzo byśmy chcieli, żeby również do nas to trafiło. Także trzymam za kciuki tutaj wszystkich z konferencji i mam nadzieję, że tak będzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.